Dzisiaj odcinek o małym fragmencie Kabat, czyli części warszawskiego Ursynowa, ale także o zagadnieniach, które mogą dotyczyć wielu miejsc w polskich miastach. Jak kształtować zabudowę, aby poszczególne inwestycje i kwartały do siebie pasowały? Jak budować bloki, aby nie stworzyć blokowiska sypialni, ale różnorodną dzielnicę? Czy budując współczesne osiedle można stworzyć nie tylko budynki, ale też ciekawe przestrzenie pomiędzy nimi? W tym odcinku pokażemy Wam kabackie urbanistyczne smaczki oraz opowiemy, jak okolica stacji metra Kabaty może zmienić się w najbliższych latach. Zostańcie z nami. Pierwsza wzmianka o wsi Kabaty pochodzi z XIV wieku, ale rzecz jasna to, z czym dzisiaj kojarzymy to miejsce, czyli osiedla mieszkaniowe, to rzecz dużo, dużo młodsza. Pierwsze bloki zaczęły powstawać tutaj w latach 80. XX wieku i była to charakterystyczna zabudowa z wielkiej płyty. Prawdziwy boom budowlany to już kwestia lat 90. Szczególnie mocnym impulsem do rozwoju tego miejsca, do kolejnych inwestycji było otwarcie pierwszych 11 stacji metra warszawskiego, w tym stacji metra Kabaty w roku 1995. W latach 90. i 2000 działały tu różne spółdzielnie mieszkaniowe, deweloperzy, najróżniejsi architekci, z których każdy miał swój pomysł na budynek mieszkaniowy, na blok, na zabudowę. A jednak mimo tego udało się stworzyć spójną, chociaż różnorodną, to harmonijną tkankę miejską. Budynki, które mimo swoich różnic w jakiś sposób do siebie pasują. Mogą mieć różne kolory, ale na przykład podobny gabaryt, podobną wysokość. Mogą mieć różnie ukształtowane balkony albo okna, ale stać w pierzejach ulic, w ten sposób tworząc konkretne przestrzenie urbanistyczne. Chciałbym, abyśmy teraz przyjrzeli się bliżej tej okolicy. To jest realizacja spółdzielni budowlano-mieszkaniowej Osiedle Kabaty. Od strony Alei KEN mamy pierzeje z parterami usługowymi, ale bardzo ciekawe rzeczy dzieją się wewnątrz kwartałów.
Pomiędzy kwartałami zabudowy mieszkaniowej urządzono trzy placyki różnej wielkości i o różnym charakterze. Pierwszy z nich, największy, ma najbardziej swobodny, nieregularny kształt. Znajduje się na nim duży plac zabaw dla dzieci. Obsadzoną zielenią, dość wąską uliczką, ograniczoną z dwóch stron fasadami bloków, można przejść do kolejnego placyku, nieco mniejszego, ale o bardziej regularnym kształcie. Tutaj atrakcją jest fontanna. I wreszcie kolejna zielona alejka prowadzi nas do najmniejszego placyku, który otwiera się jedną stroną na przestrzeń ulicy Wąwozowej. Pozbawiona ruchu samochodowego, kameralna przestrzeń placyków została ukształtowana w sposób bardzo malowniczy. Dzięki nieregularnej, ale kwartałowej zabudowie udało się stworzyć zdefiniowaną przestrzeń urbanistyczną.
Tu widać dobrze, że plac w mieście to przede wszystkim wynik właściwie ukształtowanej zabudowy dookoła. Plac nie musi oznaczać hektara betonu z parkingiem albo skrzyżowaniem. Można zaaranżować niewielki, kameralny placyk czy skwerek także na osiedlu mieszkaniowym. Wyposażyć go w zieleń, plac zabaw, ławki, może fontannę i tym samym stworzyć atrakcyjną przestrzeń, z której mieszkańcy będą chętnie korzystać. A jeśli na parterze bloków znajdzie się też miejsce dla kilka sklepów i knajpkę, to wtedy taka przestrzeń może ożyć i stać się prawdziwym lokalnym centrum. Udało się to zrobić właśnie tutaj, w formie tych połączonych zielonymi pasażami niewielkich przestrzeni pomiędzy budynkami.
Czyli mamy tutaj ciąg wnętrz urbanistycznych. Trzy kolejne placyki, które są ze sobą połączone w ten sposób, że tworzą jedną z najważniejszych wartości, jakie są w urbanistyce, czyli ciągłość. Jednak ta ciągłość urywa się na ulicy Wąwozowej. I co jest dalej? Dalej jest niezwykle wartościowa działka. Na samym skrzyżowaniu ulicy Wąwozowej i Alei KEN, bezpośrednio przy wyjściu ze stacji metra Kabaty, mamy ogromny, pusty teren. Co się działo na tej działce wcześniej? Ja pamiętam, że kiedyś dawno, dawno, dawno temu to tam były takie nieużytki. Niektórzy tam zrzucali gruz z budowy. Potem powstała tam hala hipermarketu. Najpierw Hita, potem przemianowanego na Tesco, otoczona przepastnym, przepastnym parkingiem. Łącznie to były 4 hektary, głównie asfaltu, betonu i blaszaka. Wedle pierwotnych planów na miejscu tego hipermarketu miało powstać duże centrum handlowe. Taka galeria handlowa, których wiele znamy z innych polskich miast, a także dużo takich powstało w Warszawie. Kilkaset sklepów, alejki pomiędzy nimi, jakieś punkty usługowe, food court, tak, czyli takie pastwisko oraz kilka poziomów parkingu. I co ciekawe, mimo tego, że teoretycznie to było coś, co się wtedy budowało bardzo właśnie często w różnych miejscach polskich miast, to okoliczni mieszkańcy przeciwko temu protestowali. Obawiali się tego, że te tysiące samochodów, które będą przyjeżdżały na ten przepastny, wielopoziomowy parking, tysiące, tysiące, tysiące klientów, którzy będą przyjeżdżali na stację metra Kabaty i wchodzili do tej wielkiej galerii handlowej i do tego jeszcze ciągłe dostawy, to będzie coś dużo bardziej uciążliwego niż hipermarket, który był tam wcześniej. I w efekcie być może także tych protestów to wielkie centrum handlowe nie powstało. I być może to lepiej, bo dzisiaj z perspektywy lat widzimy już, że tego typu molochy handlowe, te wielkie, wielkie galerie, które mają po kilkadziesiąt albo i nawet 100 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni najmu, te kilkaset metrów długości alejek i właśnie całe piętra parkingu wielopoziomowego na kilka tysięcy aut, to w pewnym sensie już handlowy przeżytek. One powoli odchodzą w zapomnienie. Pierwsze z nich zaczęły już być nawet w Polsce rozbierane. Więc jeśli nie takie wielkie centrum handlowe, to co? Być może handel, który jest potrzebny w tym miejscu, można urządzić w inny, bardziej kameralny sposób, tak żeby zapewnić miejsca handlu, sklepy, punkty usługowe, punkty gastronomiczne, ale nie w jednej wielkiej inwestycji, ale bardziej rozproszyć je w innym typie zabudowy. I to jest właśnie pomysł, który ma na tę działkę deweloper. Ma tu powstać osiedle mieszkaniowe, ale z dużym udziałem handlu i gastronomii. Zobaczmy, co zaplanowali dla tego miejsca architekci.
To ostatni tak duży, niezabudowany teren w tej części Warszawy, więc projektowanie tu to wielka odpowiedzialność. Celem architektów powinno być nie tylko zaprojektowanie bloków, ale też poprawa jakości całej okolicy. Działka, na której zaplanowano osiedle, ma około 3 hektarów powierzchni. Zaplanowano tu 9 budynków o wysokości od 3 do 12 kondygnacji, z najwyższym w narożniku ulic, a więc analogicznie jak w okolicznej zabudowie. Łącznie ma powstać około 500 mieszkań o powierzchni 25 tysięcy metrów kwadratowych. W parterach 6 budynków zaplanowano lokale handlowo-usługowe, a w podziemiach supermarket z własnymi miejscami parkingowymi. Łącznie 4,5 tysiąca metrów kwadratowych powierzchni usługowej. Centralnym punktem nowego osiedla będzie placyk usługowy zlokalizowany od strony wyjścia ze stacji metra Kabaty, ale osłonięty od strony Alei KEN oraz ulicy Wąwozowej nowymi budynkami. Jego powierzchnia to będzie około 3500 m2, a więc w pewnym sensie będzie nawiązywał gabarytami do tych placyków, które widzieliśmy wcześniej w odcinku po drugiej stronie ulicy Wąwozowej. Można powiedzieć, że on będzie taką naturalną kontynuacją tego ciągu wnętrz urbanistycznych. Trzy placyki po jednej stronie ulicy Wąwozowej, a po przejściu przez nią czwarty. Na tym czwartym placyku pojawi się coś, czego często brakuje we współczesnych inwestycjach, a mianowicie podcienia. Te budynki, które będą stanowiły ramy przestrzenne, czyli ściany tego nowego wnętrza urbanistycznego od strony tego nowego placyku, będą właśnie miały podcienia. Jaka jest zaleta podcieni? To jest taka przestrzeń trochę na zewnątrz, a trochę w środku. Bezpośrednio przy budynku, ale zadaszona, jednak już na zewnątrz. Podcienia pozwalają na korzystanie z przestrzeni zewnętrznej, na przebywanie na dworze, na placach, na ulicach, nawet wtedy, kiedy pogoda jest taka w kratkę. Trochę pada, trochę wieje, zawsze w podcieniu jest lepsza temperatura i nie pada. Zauważyliśmy także, że w każdym z tych trzech placyków po drugiej stronie Wąwozowej jest jakiś gadżet, który powoduje, że są one charakterystyczne. I w przypadku tego nowego placyku architekci także wymyślili taką rzecz właśnie, która ma być tym atraktorem, tym skupiaczem uwagi. Ma to być taki mebel miejski, taka długa wstążko ławka, której będzie można używać na różne sposoby. Czy uda się spełnić te założenia dewelopera i architektów i stworzyć taką namiastkę ciągłości wnętrz urbanistycznych po dwóch stronach ulicy Wąwozowej? To pokaże czas. Jestem bardzo ciekaw, czy w waszych miastach, w waszej okolicy są właśnie takie wnętrza urbanistyczne, nie w formie ogromnych placów, na których mogą przemaszerowywać defilady, ale wnętrza urbanistyczne w skali kameralnej. Miejsca, które sprawiają, że dana okolica, dane osiedle, dane kilka bloków jest po prostu fajniejszym miejscem do mieszkania. Dajcie znać w komentarzach, czy taka przestrzeń jest gdzieś w waszej okolicy, w jakim mieście, a ja tymczasem bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Kliknij tutaj, aby zobaczyć więcej filmów o architekturze i tutaj, aby subskrybować ten kanał. Do zobaczenia.